Cześć! Witajcie na kanale Not Only High Heels. Dzisiaj mamy dla Was test sneakersów Pumy. Model Karmen2 Idol Snake Chic. Zobaczmy, co kryje się w pudełku. Pierwsze wrażenie? Elegancja z nutą drapieżności. Buty mają klasyczny kształt, ale wyróżniają się subtelnym wzorem imitującym skórę węża. Kolorystyka jest bardzo uniwersalna. Czerń z delikatnymi beżowymi akcentami. Na boku widzimy subtelne logo marki, a na pięcie kontrastowy panel dodający butom charakteru. Przejdźmy do materiałów. Cholewka jest wykonana ze skóry ekologicznej z teksturowanym wykończeniem. Wnętrze to miękka tekstylna wyściółka, a podeszwa to gruba, amortyzująca guma. Waga jednego buta to 400 gramów. Czas na przymierzanie. Od razu czuć solidne wsparcie pod stopą. Podeszwa jest grubsza niż w standardowych sneakersach, co daje świetną amortyzację. Cholewka dobrze otula stopę, a dzięki klasycznemu sznurowaniu można idealnie dopasować buty. Nie są ani za szerokie, ani za wąskie. Dla mnie w sam raz. Link do butów znajdziecie w opisie filmu. Jeśli Wam się podobało, zasubskrybujcie nasz kanał i dajcie znać, jakie buty chcielibyście zobaczyć w kolejnych filmach. Do usłyszenia!